Rak piersi to najczęściej występujący nowotwór złośliwy u kobiet. Co roku stwierdza się prawie dziewiętnaście tysięcy nowych zachorowań, z czego ponad połowa to zachorowania między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Czy rak to wyrok? Zdecydowanie nie, ale ważna jest wczesna i trafna diagnoza. Za pomocą mammografii można wykryć raka w bardzo wczesnym stadium, a to daje możliwość całkowitego wyleczenia. Procedura jeszcze nigdy nie była tak prosta. Badanie nic nie kosztuje, nie boli i trwa tylko chwilę. Jesteś mieszkanką Warmii i Mazur w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat? Zgłoś się na bezpłatne badanie mammograficzne w szpitalu M S W I A w Olsztynie. Poliklinika Olsztyńska. Jesteśmy do Twojej dyspozycji. Nie przegap okazji na ratunek swojego życia.